Chciałbym się z tego miejsca zwrócić do pani starosty, pani Wiesławy Pawłowskiej. Pani Wiesławo, już chyba dużo czasu minęło, jak nakazała pani prezydentowi Inowrocławia Ryszardowi Brejzie poprawić widoczne za mną miejsca postojowe na Starym Mieście. Ale widać, nie darzy on pani z jakimś szacunkiem, jak widać na załączonym obrazku. Może pani spowodować, żeby te miejsca zostały naprawione i pokazać, kto rządzi w powiecie? Życzę pani sukcesów na tym polu. Dziękuję.